To naiwne szukać Billa Gatesa Pomorza Zachodniego. Nam trzeba wyzwolić energię innowacyjną, która tkwi w firmach w tym regionie. Dzisiaj właśnie odbyła się finałowa debata na zakończenie projektu Zachodniopomorski System Inteligencji Regionalnej i kluczowym komponentem tego projektu jest portal zegar biznesu kropka p l. Ten portal jest o tyle ciekawym instrumentarium, że pozwala nam rejestrować faktyczny przebieg koniunktury w regionie Pomorza Zachodniego. Celem debaty było tak naprawdę zamknięcie tego instrumentu badawczego. Zadaliśmy sobie pytanie, czy jeśli koniunktura się poprawiła, czy to jest właściwy czas na innowacje w tym regionie. Wszyscy debatujący są zgodni co do tego, że naszej gospodarce tutaj w województwie potrzebna jest myśl innowacyjna i potrzebna jest ten potencjał rozwojowy na przyszłość.
Zadaniem władz, środowisk naukowych, środowisk biznesowych jest tworzenie warunków, w których ta innowacyjność może się ujawnić, może rozkwitnąć. To nie udało się na szczeblu centralnym do tej pory. Jesteśmy na szarym końcu rankingów europejskich, światowych, jeżeli chodzi o nie o samą innowacyjność, ale o umiejętność zagospodarowania innowacji, wdrożenia i wykorzystania gospodarczego. Jest taka piękna definicja wynalazcy. Kto jest, kto to jest wynalazca? Wszyscy wiedzą, że czegoś się nie da zrobić. I nagle przychodzi ktoś, komu nie powiedziano o tym, że tego czegoś nie można zrobić i on to coś robi i on zostaje wynalazcą.
Innowacja zaczyna się od myślenia, w tym bierze swój początek. W niektórych fragmentach troszeczkę skostniały styl myślenia i spojrzenia na innowacje przedstawiali. Nie, nie możemy być w gorsecie, musimy być wolni myślowo, tak?
W naszym regionie niestety firmy nie przeznaczają na te innowacje zbyt dużych środków z własnych finansów, tak? Tutaj jakby dużo, dużo zależy od tego, czy pozyskają na ten cel środki unijne i będzie, będzie oczywiście szansa w kolejnej perspektywie właśnie na projekty związane z badaniami, z rozwojem, z innowacjami, także myślę, że jeszcze musimy trochę poczekać.